Gry planszowe mogą występować w wielu rolach, mogą spełniać wiele założeń, tak? Mogą być środkami terapeutycznymi, mogą służyć wyłącznie zabawie, no, mogą być używane jeszcze w wielu, wielu rzeczach. Dzisiaj opowiem Wam o takiej, która oprócz tej podstawowej wersji, <laughs> tak, czyli służeniu zabawie, była również pracą dyplomową.
Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem, z tej strony Tomek Dobosz z GambitTV. Ja opowiadam Wam, co myślę o grach planszowych, abyście Wy nie musieli kupować ich w ciemno. Dziś opowiem Wam o grze, która przebyła długą i ciężką drogę do tego, aby znaleźć się na naszych stołach. Tą grą są Minerały Magdaleny Śliwińskiej, wydane przez IUVI Games. Wydawnictwo IUVI Games podesłało mi ten egzemplarz do zrecenzowania, za co serdecznie dziękuję. Dlaczego mówię, że minerały przebyły długą i ciężką drogę na nasze stoły? Bo pierwotnie znajdowały się one w portfolio wydawnictwa Games Factory. No i po upadku tegoż nie wiadomo było, co stanie się z minerałami, czy mają jakąś przyszłość. Na szczęście nowo powstałe wydawnictwo IUVI Games zadbało o to, aby Magdalena Śliwińska i jej minerały trafiły na nasze stoły. Czym są minerały? To gra logiczna o zbieraniu minerałów. <laughs> Po prostu. Zbieramy kolorowe kafelki, dostajemy za nie punkty, zamieniamy je czasami na jeszcze więcej punktów i kombinujemy sobie, jak tu zebrać najwięcej najlepszych rzeczy. Jak to wygląda na stole? Za chwilę Wam pokażę, a potem wrócimy tutaj i powiem Wam, co sądzę o tej grze. Zapraszam. Ok, moi drodzy, to są właśnie minerały rozłożone i gotowe do rozgrywki. Jak widzicie, mamy tutaj piękną planszę złożoną z takich oto kolorowych kafelków tytułowych minerałów. Ta plansza zmienia się za każdym razem, ponieważ gracze przed grą układają ją ze wszystkich kafelków, a potem jeszcze wyciągają 5 dowolnych kafelków z tejże planszy. Na planszy są ustawione pionki graczy, to są takie fajne gumowe przyssawki. Dlaczego przyssawki? Tego za chwilę się dowiecie. Mamy karty, dzięki którym będziemy zdobywać punkty, wymieniając kafelki zdobyte w trakcie gry na karty punktowe. Same kafelki też będą punktowały, o czym Wam powiem, ale te karty będą zawsze dawały troszeczkę więcej punktów, więc zawsze będzie się opłacało wymieniać. Mamy też narzędzia.
których można używać w trakcie gry. Te kafelki narzędzi są dwustronne, po drugiej stronie zawsze jest inne narzędzie. Przed grą wybieramy, które narzędzia, którą stroną sobie rozkładamy. Zawsze jest ich 5. Jaka strona to dowolnie. No i każdy gracz otrzymuje swoją ściągawkę, tak, ze swoim kolorem pionka, która mówi, ile punktów dostaniemy na końcu gry za dany kafelek i o ile się ruszamy. Jak wygląda rozgrywka? Bardzo, bardzo, <laughs> bardzo prosto. W swoim ruchu gracz wydobywa kafelek minerału, na którym stoi jego pionek. To znaczy po prostu bierze go tą przyssaweczką do ręki. Następnie porusza się w linii prostej o tyle pól, ile wskazuje kolor minerału, na którym stał. Jeżeli zaczynałem ruch na białym, poruszam się o jedno pole, niebieski 2, 3 z czerwonego, 4 z czarnego i 5 ze złotego. Ruch musi być w linii prostej. Można w tym ruchu przejść przez pojedyncze puste pole w obszarze gry. Nie można przejść przez dwa, tak? Można przechodzić przez pionki innych graczy, nie można oczywiście kończyć ruchu na pustym polu, nie można skończyć ruchu na polu zajętym przez przeciwnika i nie można wychodzić poza planszę. Jeżeli skończymy nasz ruch na polu, które jest dobre, tak? Jeżeli uda nam się wykonać ruch, ten minerał, który wydobyliśmy, bierzemy do swojej kolekcji. Jeżeli nie uda nam się, bo musieliśmy wyjechać, musieliśmy zrobić coś niedozwolonego, nie dało się wykonać ruchu, to taki minerał trafia do worka, a my ustawiamy się na dowolnym białym polu. I w zasadzie tyle. Zbieram minerał, wykonuję ruch, następny gracz. Chociaż w swojej turze mogę zrobić jeszcze kilka rzeczy. Mogę po wydobyciu minerału wymienić część minerałów, które posiadam, na kartę z punktami. Tak? Jeżeli miałbym dwa białe i dwa niebieskie, mogę wziąć tę kartę, a minerały odrzucam do woreczka. Mogę również skorzystać z narzędzi, które dają jakieś specjalne moce. Płacę minerałem, układam go w swojej tabliczce. Zaznaczam, że po pierwsze zapłaciłem ten minerał, po drugie na koniec gry będzie on wart troszeczkę mniej punktów, po trzecie nie mogę go użyć do pobrania karty punktowej. No i wykonuję coś, co jest napisane na narzędziu. Tutaj akurat za białym młotek, mogę tu wylosować minerał z sakiewki i dołożyć go do planszy.
Dlaczego minerał z sakiewki? Bo w tej sakiewce będzie się pojawiało coraz więcej minerałów. Dlaczego? Jeżeli w dowolnym momencie gry odetniemy jakiś fragment planszy, tak że nie będzie się stykał z resztą, poza tym nikogo na tym fragmencie nie będzie, bierzemy z tego fragmentu najtańszy kafelek, a reszta wędruje <laughs> do magicznej sakiewki. I tak gramy do momentu, aż któryś z graczy nie będzie w stanie wykonać, po pierwsze nie będzie w stanie wykonać poprawnego ruchu i dodatkowo nie będzie już żadnego pustego białego kafelka, na który będzie mógł ustawić swój pionek. W tym momencie gra się kończy i liczymy punkty. A punkty liczymy bardzo prosto. Za każdy posiadany luzem kafelek w naszej kolekcji dostajemy tyle punktów, ile jest tutaj napisane. Za każdy kafelek, który jest w miejscu płacenia, dostajemy o jeden punkt mniej niż wynika to z jego wartości, a także dostajemy punkty za karty punktacji. I kto ma tych punktów najwięcej, wygrywa. Cała gra. Raz, dwa, trzy. I idzie do mnie. No dobra, myślę, że możemy to jakoś podsumować. No dobra, moi drodzy, i to właśnie minerały. Może z tej strony <laughs> pokażę. To są właśnie minerały Magdaleny Śliwińskiej. Tak wyglądają, tak się w nie mniej więcej gra. Czas powiedzieć, co myślę o tej grze, co mi się w niej podoba i co mi się w niej nie podoba. Zacznę od pozytywów, jak zawsze. To po prostu od razu załatwmy sprawę, którą widać, tak? Ta gra jest przepiękna. Jest rewelacyjna. Kiedy gra się w nią na stole, na jakimś konwencie czy gdzieś, ludzie podchodzą i patrzą, co to jest. Jest kolorowa, przyciąga wzrok. No po prostu, wiecie, aż się chce. Aż się chce z tym obcować. I jest naprawdę ładnie wykonana. Te akrylowe kafelki minerałów są śliczne. Ja dostałem, miałem to szczęście, że dostałem ze swoją kopią jeszcze takie znaczniki, ale z magnesikami na lodówkę. No pięknie to wygląda. Do tego te gumowe, wiecie, pionki graczy. Tutaj dwie takie śmieszne rzeczy może związane z tym. Kiedy siadałem po raz chyba pierwszy do prototypu minerałów dawno, dawno temu, to za pionki służyły małe figurki smerfów z takimi przystawkami, z, wiem, z Biedronki, z Lidla, z czegokolwiek, tak? I wiele osób zastanawiało się, czy w finalnej wersji też będą smerfy, bo były świetne. No, nie ma smerfów, ale Ale za to jest to jedna z niewielu chyba gier, które można sobie spimpować, czy też zindywidualizować przy pomocy zabawek z Biedronki, tak? Tam też były sprzedawane takie te, no, wiecie, te przystaweczki z Gwiezdnych Wojen, z czegoś tam, z czegoś tam, więc jak ktoś ma, to może mieć taką jeszcze bardziej odpimpowaną <laughs> wersję minerałów, ale i bez tego, no po prostu to rewelacyjnie wygląda, no wow, wow. No ale wiecie, Akademia Sztuk Pięknych robi swoje, prawda? Co mi się jeszcze podoba? Bardzo proste zasady. Zasady minerałów tłumaczy się tak, koniec. Zasady punktowania są banalnie proste, zasady ruchu są banalnie proste. Jedziemy z koksem. <laughs> Tyle, tyle. I po prostu się gra, tak? Proste zasady, ale gra nie jest prostacka. Wcale nie jest prostacka. Jasne, można sobie w to grać od tak po prostu, tu stoję, a tu pójdę, tutaj zabiorę, tu coś po prostu, wiecie, tak, tak na teraz i od razu grać. Ale można też kombinować, można się zastanawiać, że jak pójdę tu, to potem będę mógł iść tam. Planować ruchy do przodu. Można planować nie tylko własne ruchy, jakby co ja chcę zrobić, ale czy ja chcę w ten sposób jakoś przeszkodzić przeciwnikowi, czy chcę do czegoś większego dążyć niż tylko do zbierania jakichś tam minerałów. I z jednej strony mamy naprawdę, tak jak powiedziałem, banalnie proste zasady do wytłumaczenia w 5 minut, a z drugiej strony mamy całkiem przyjemną grę logiczną, abstrakcyjną grę logiczną, w której jest sporo, sporo miejsca na to, żeby pomyśleć i coś ciekawego wykombinować. To mi się bardzo, bardzo, bardzo podoba. Podoba mi się mechanizm ruchu, jaki tu jest. On jest znowu, no banalnie prosty, tak? Patrzę, na jakim kolorze zaczynam rundę i o tyle pól muszę się poruszyć. Tak? Nie mniej, nie więcej, tyle muszę. Jak mi się uda w linii prostej, fajnie zbieram. Jak nie, to coś się stało i tak kafelek odpada, ja się gdzieś przenoszę, co też może być pewnego rodzaju kombinacją w tym, co chcę i jak chcę zrobić. To też czasami ma znaczenie. Ten mechanizm ruchu znowu prosty, ale dający możliwości, bardzo mi się tutaj podoba. Podoba mi się użycie narzędzi, tak? Czyli czegoś, co da nam jakiś bonus w trakcie rozgrywki, ale z drugiej strony musimy wydać jeden ze zdobytych kafelków, tak? Jeden ze zdobytych minerałów. Nie odrzucamy go całkowicie, nie tracimy go zupełnie. Dostaniemy za niego trochę mniej punktów, ale może nam się to opłaci. Poza tym tych narzędzi, podoba mi się, że to, że jest ich 10, tak? Znaczy 5 dwustronnych, że można sobie to jakoś pomieszać. Bardzo fajna, bardzo fajna sprawa.
Mechanika odcinania obszarów to też jest bardzo fajna rzecz, bo z jednej strony pozwala na kombinowanie, jak tu co odciąć, żeby jak najlepiej nam wyszło, <laughs> a po drugie potrafi czasami nieźle skrócić grę, kiedy nawet przypadkiem, a może i celowo odetniemy potężny, potężny obszar planszy, bo co jest fajne tutaj w tym odcinaniu nie bierzemy pod uwagę liczby odciętych kafelków. To nie jest tak, że musimy odciąć mniejszy fragment niż to, co zostało. Nie, wystarczy, że nie ma połączenia i nikogo tam na tym nie ma. Odcięte, poszło. Pół planszy nagle trafia do wora. I co teraz, nie? Świetna, naprawdę, naprawdę świetna rzecz. I to są rzeczy, które mi się podobają w minerałach. Jest też jednak coś, co nie do końca przypada mi do gustu. I to jest rozkładanie tej gry. To nie jest długie. Ja wiem. Zaraz będziecie mi pisać, ale przecież to jest moment. Tak. Minerały rozkłada się parę minut. 3, 4, 5 minut budowania tej planszy samemu. Jak jest nas więcej, to jest to nawet szybsze. Ale ja mam <laughs> jakąś wrodzoną niechęć do manipulowania takimi małymi rzeczami i wiecie, układania ich jeden obok drugiego. Tutaj powinno z offu było no, that's what she said. <laughs> Po prostu nie lubię tego, tak? Jakoś... Słuchajcie, ja wiem, że rozkładanie minerałów jest czasami nawet jest mniej upierdliwe niż większość eurasów potężnych, tak? Gdzie też musimy coś... Ale no nie wiem, nie lubię. Jak ktoś mi to rozłoży, o, super, tak? Grę składa się momentalnie. Do wora koniec. Nie? Zresztą tam połowa rzeczy już w worku jest, jak to składamy. <laughs> Ale tego układania tu, po prostu tego nie lubię. I już, no. Zabijcie mnie. <laughs> Po prostu. No dobra, słuchajcie. I to te rzeczy, które mi się w minerałach podobają i nie podobają, czas to jakoś podsumować. A więc 3 pytania i 3 odpowiedzi. Pytanie numer 1. Jak chętnie znowu usiądę do minerałów ubrane w moją BGG-ową ocenę? No i słuchajcie, ja nie przepadam za grami logicznymi. Kiedy pierwszy raz siadałem do minerałów, do prototypu, kiedy mi powiedziano, że to jest taka gra logiczna, wybieranie, powiedziałem, no dobra.
Dobra, pokażcie to, zobaczę, zagram. Niech będzie, tak? <laughs> I zagrałem. I zagrałem potem jeszcze raz, i na kolejnym konwencie jeszcze raz, i jeszcze, i jeszcze. I tutaj znalazło się moje logo wśród patronów medialnych. Uwielbiam minerały. To jest dla mnie dziewiątka. Mogę w to grać z rodziną, mogę w to grać z wyjadaczami. Naprawdę minerały u mnie trafiały do każdego. Śliczna, rewelacyjna. No, jestem tą grą oczarowany. Tak? Tak jak nie lubię jakichś logicznych abstraktów za bardzo, to nie jest moja typowa, wiecie, kupka szczęścia. Tak akurat minerały dołączają do tych niewielu gier w tym gatunku, które mnie za serce po prostu chwyciły. A minerały chwyciły mnie za serducho oj bardzo mocno. Tak, dziewiątka ode mnie dla minerałów. Bardzo lubię tę grę. Przerywniczek rodzinny, przerywniczek z wyjadaczami. No to po prostu mogę zagrać wszędzie, z każdym, gdziekolwiek. Zaproponuję, jak ktoś zaproponuje, to się zgodzę. Tylko rozłóżcie to za mnie. <laughs> Tak? Nie każcie mi układać planszy, proszę. <laughs> Proszę. Dziewiątka dla minerałów. Pytanie numer 2. Czy kupiłbym tę grę, gdybym nie dostał jej do recenzji? Ja ją znalazłem w sklepach w cenie od 120 do 150 zł. I uważam, że to jest bardzo fajna cena za to, co jest w tym pudle, za tę zabawę, którą ja dostaję z tego pudła. Ja bym spokojnie za te pieniądze minerały kupił. 150 zł nawet bym był w stanie za to dać. Okej, tu jest trochę powietrza, nawet trochę dużo powietrza w tym pudle, ale jakby reszta <laughs> tego, co tam dostajemy, rekompensuje to powietrze i tak kupiłbym. I pytanie numer 3. Czy minerały zostają w mojej kolekcji? O tak, jak najbardziej zostają. Zostają, bo Santorini to jest taka dwuosobowa, logiczna rzecz, a minerały, tak, to po prostu wyjmę i jestem w stanie zagrać większą liczbę osób. Także minerały zostają, będą grane, bo po prostu mi się podobają. Tyle. No dobra, i to na dzisiaj wszystko. Dzięki wielkie, że nadal tu jesteście, wytrzymujecie, siedzicie i oglądacie to wszystko. Pewnie tam po 2 minuty góra, ale zawsze. Klik jest klik. <laughs> Wyświetlenie jest wyświetlenie, jak to mówią starzy youtuberzy.
Chyba. <laughs> Jak zawsze zapraszam Was do lajkowania, komentowania. Jeżeli podoba się Wam to, co robię, a jeszcze mnie nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie, bo czemu by nie. Zaglądajcie też na Facebooka i Instagram. Linki są w opisie do tego materiału. Jeżeli bardzo podoba Wam się to, co robię, bo jesteście szaleni albo co, to zerknijcie na mojego Patronite'a. Może przyjdzie Wam do głowy wesprzeć mnie nie tylko kliknięciem, ale jeszcze czymś bardziej namacalnym na Patronite. Link w opisie i tutaj u góry. Głoście dobre słowo o moim kanale, ale również zaglądajcie do innych recenzentów. Tych na wideo, tych, którzy piszą blogi, tych, którzy robią podcasty, bo warto dowiadywać się o planszówkach z różnych, różnistych źródeł, bo każdy ma inny gust. Ale przede wszystkim dużo grajcie i namawiajcie innych do grania, bo to jest świetna, świetna zabawa. Tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie i do zobaczyska.